O nowych uprawnieniach Krajowej Administracji Skarbowej będę rozmawiał z panem Radosławem Bulejakiem z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, dziękuję.
Wprowadzenie instytucji tymczasowego zajęcia ruchomości dla mnie się wydaje szczególnie kontrowersyjne, zwłaszcza że może być zastosowane, gdy zobowiązania przekraczają zaledwie 10 tysięcy złotych.
Ustawodawca, wprowadzając tutaj nową instytucję tymczasowego zajęcia ruchomości, argumentował, że obecna administracja egzekucyjna jest mało efektywna. I z uwagi na to, że jest tutaj potrzeba poszukiwania nowych ruchomości, nowych przedmiotów egzekucji, uznał, że należy upoważnić funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej do możliwości tymczasowego zajęcia. Jest to o tyle kontrowersyjne, dlatego że tymczasowe zajęcie ruchomości może trwać aż 96 godzin. To jest czas, w którym tutaj organ egzekucyjny musi dokonać zatwierdzenia albo odmowy zatwierdzenia takiego tymczasowego zajęcia ruchomości, ale co należy zauważyć, że kwota powyżej 10 tysięcy jest bardzo niska, tak? A przy okazji przedmiotem zajęcia może być każda rzecz, która jest we władaniu zobowiązanego, ale także we władaniu innej osoby. Tutaj w tym zakresie ustawodawca w żaden sposób nie wyłączył przedmiotu egzekucji, wskazał, że należy dokonać zajęcia, jest to obowiązek prawny funkcjonariusza, wszystkich ruchomości, które w trakcie kontroli celno-skarbowej zostały ujawnione, a zobowiązany tutaj ma zaległości powyżej 10 tysięcy złotych.
A co z możliwościami zaskarżenia takiej decyzji?
Jeżeli chodzi o kwestie dotyczące środków zaskarżenia w sprawie tymczasowego zajęcia ruchomości, ustawodawca przewidział jedynie możliwość odstąpienia od tymczasowego zajęcia ruchomości, gdy zobowiązany przedstawi dowód wykonania lub nieistnienia obowiązku. To, przekładając to bardziej na taki praktyczny sposób, chodzi w głównej mierze o to, że zobowiązany powinien w trakcie tutaj kontroli pokazać dowód, że należność została zapłacona. No jest to o tyle kontrowersyjne, że no nie każdy zobowiązany, tutaj na przykład kontrola na drodze, posiada taki dowód w samochodzie. Dlatego dopiero tymczasowe zajęcie ruchomości będzie można skarżyć, jeżeli zostanie wydane postanowienie przez organ egzekucyjny. W tym miejscu ustawodawca stwierdził tutaj w projekcie, że jest to wystarczający środek obrony. No, należy się tutaj nie zgodzić, ponieważ tymczasowe zajęcie jest bardzo dolegliwym środkiem egzekucyjnym, więc już na samym wstępie powinno przysługiwać zobowiązanemu prawo do jakiejkolwiek weryfikacji zasadności tymczasowego zajęcia.
Zmiany dotyczą też paragonów fiskalnych.
Ustawodawca w Polskim Nowym Ładzie przewidział nową czynność kontrolną, to jest nabycie sprawdzające. Nabycie sprawdzające ma mieć formę tajnej kontroli, gdzie funkcjonariusz w trakcie sprzedaży ma sprawdzić, czy dana transakcja jest rejestrowana na kasie fiskalnym, czy sprzedawca przedstawił tutaj także, wystawił paragon. Jeżeli nie zostanie spełniony ten obowiązek prawny, wtedy tutaj funkcjonariusz Krajowej Administracji Skarbowej będzie miał prawo nałożenia mandatu. Nabycie sprawdzające jest o tyle kontrowersyjne i o tyle wzbudza wątpliwości, gdyż nie ma tutaj żadnej informacji podatnik, że dokonuje się czynności kontrolnej. W efekcie może się okazać, że dopiero po całym wykonaniu usługi, na przykład będąc u fryzjera, kosmetyczki, okaże się, że ta czynność była objęta nabyciem sprawdzającym, a wartość usługi nie podlega zwrotowi. To znaczy uiszczona cena przez sprawdzającego, przez funkcjonariusza KAS-u podlega zwrotowi, natomiast tutaj usługodawcy nie przysługuje prawo do wynagrodzenia.
Jedna zmiana wydaje mi się korzystna, choć nie wiem, czy mam rację, a chodzi mi o tak zwanych znikających podatników.
Zgadzam się, jeżeli chodzi o możliwość informowania, Polski Nowy Ład podatkowy przewiduje możliwość właśnie informowania przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej o ryzyku uczestnictwa podatnika w karuzelach podatkowych. Niemniej należy zauważyć, że te listy ostrzegawcze, i taka jest informacja z Ministerstwa Finansów, nie będą miały charakteru masowego. Co to oznacza? Wystosowanie takiego listu ostrzegawczego będzie w pełni uznaniowe. To znaczy szef KAS może, ale nie musi taki list ostrzegawczy wystosować do podatnika, że istnieje ryzyko karuzeli podatkowej. Z drugiej strony ważna jest też informacja, którą przekazało Ministerstwo Finansów, a jest zawarte w uzasadnieniu do projektu Polskiego Ładu, że nawet otrzymanie takiej informacji nie będzie mogło zwolnić z obowiązku wykazania należytej staranności przez podatnika. W efekcie otrzymanie informacji o ryzyku uczestnictwa w karuzeli podatkowej nie zwalnia z obowiązujących zasad, to znaczy wykazanie przez podatnika, że transakcje z wątpliwym kontrahentem były zawarte w dobrej wierze, dochowana została należyta staranność.
O nowych uprawnieniach Krajowej Administracji Skarbowej rozmawiałem z Radosławem Bulejakiem z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę, panie mecenasie. Miłego dnia.
Dziękuję.